No dobra. Cześć, witajcie. Tak właściwie to nie jest jeszcze tak naprawdę, to jest testowe, więc, więc nie musicie oglądać tego filmu. W tym testowym materiale chodzi mi tylko o to, że, żeby zobaczyć, czy, czy mogę przesyłać przez, przez PlayStation na YouTube'a, ale raczej powinno wszystko wyjść dobrze. Jeśli już, jeśli już jesteśmy, to lepiej teraz wam powiem, że zdecydowałem, że, że od września nie będę oglądać wszystkich nowszych odcinków, tylko same playlisty u któregoś z was, to znaczy na przykład na przykład teraz u Rawianka oglądam ten jak to się Dwie dusze, no. Nie pamiętam dokładnie tytułu, Dwie dusze, więc teraz to oglądam u Rawianka, a jak to skończę, to będę oglądać u kolejnych, u kolejnych będę oglądać, ale playlisty, bo, bo zauważyłem, że, że im bardziej próbuję to wszystko oglądać, tym bardziej mi się to nie udaje. Ciągle chowam do, do folderów i, i ciągle mi się nie wychodzi, więc, więc postanowiłem, że, że tak będę robił. Jeszcze jakieś wiadomości? Jeszcze chyba powiem to, tyle, że od razu po y, The Last of Us y, y, będę robił Left Behind, y, bo jest w dodatku do materiału. Y, y, a no tak, jeszcze jedna przykra wiadomość, y, y, że, y, że no nie, nie wiem kiedy, ale będę mieć tutaj remont generalny, więc, więc któregoś dnia, któregoś dnia po prostu materiałów nie będzie, bo, bo mnie nie będzie, bo wtedy jak się zaczną te całe, te, te, ten cały remont, to ja będę musiał się ewakuować do babci i, i po prostu mnie nie będzie tutaj i nie będę mógł wysyłać wam materiałów.
Niestety ten remont potrwa do, do Bożego Narodzenia, więc, więc możecie być pewni, że dopiero w, w, po nowym roku dopiero zacznę tak naprawdę wysyłać regularnie te wszystkie co? Materiały. Te wszystkie materiały, ale postaram się przynajmniej The Last of Us dograć no przez ten, przez ten czas, aż będę mógł nagrywać. No, choć też nie obiecuję, bo podobno The Last of Us nie jest takie krótkie, więc nie wiadomo, jak to będzie. Ten odcinek będzie, to znaczy ten materiał będzie wrzucony właściwie teraz, bo będę akurat teraz sprawdzał, jak, jak to jest z tymi materiałami z, z PlayStation, więc no. No to chyba już tyle. Dobra, to na razie. Widzimy się we wtorek jak zawsze.